Eluwina Maciowina, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Mordy. Oczywiście kolejny dzień w Abrowicach dwa zero. No jak widzicie, mam trochę przypał z itemami, ponieważ e, przez Elvisa wszystkie, ale to dosłownie wszystkie straciłem. Ym, no i jakby póki co ogarnąłem sobie tylko, słuchajcie, no właśnie te klocki, żeby móc się poruszać jak człowiek. Ym, no i super koszulkę, słuchajcie, taka złota, fajna koszulka. Ale co my dzisiaj mamy, bo oczywiście, słuchajcie, kolejny dzień w Abrowicach, no to mm, no nie obędzie się bez tego głupiego pana X. No i oczywiście kolejne zadanka od niego są, ale zapytacie, Macioch, przecież nie ma ich tu, nie ma tutaj, nie ma tutaj, słuchajcie, no nie ma ich nigdzie. No właśnie, mordy, bo on naprawdę jest coraz bardziej kreatywny w wymyślaniu tych miejsc na głupie swoje tabliczki. Patrzcie, ziomki, tam, tam są tabliczki. Nie wiem dlaczego tam, słuchajcie, nie wiem jak ja mam tam wejść, nie wiem jak on tam wszedł, chociaż się domyślam, ale nawet tak naprawdę nie wiem, czy są dla mnie, ale jestem sam na serwerze, wszedłem, żeby zobaczyć, czy są tabliczki. Okazuje się, że są, ale ja ich, słuchajcie, nie przeczytam z dołu, no to tam nic nie widać, więc musimy się tam wbić. Mordy, naprawdę, od samego rana ja muszę się wbijać na jakiś, słuchajcie, dom Abry, tylko po to, żeby przeczytać od niego głupie tabliczki. Naprawdę, koleś... Koleś sobie grabi, jak tylko, słuchajcie, się do niego dobiorę, to po prostu mu, no po prostu wiecie co mu zrobię, wiecie co mu powyry-, nogi mu powyrywam skąd, wiecie dokładnie, no właśnie, także yy, przeczytajmy, słuchajcie, tabliczki, na razie na spokojnie, nie ma co się denerwować o tak od rana, może, słuchajcie, może on się zmienił, może dzisiaj będzie fajnie, może dzisiaj będzie niespodzianka, raczej nie, ale, ale może, słuchajcie, jest na to minimalna szansa. Dobra, czytamy w takim razie, jest napisane, dobra kangur, czyli to dla mnie, ale to nie jest miłe, eee! Tylko to nawet Elvisa mówi kangur, jak to, dobra kangur, okej, ale dobra, słuchajcie, olejmy po prostu, olejmy. Ehm, dobra kangur planuje coś wielkiego, bardzo wielkiego i ty mi się w tym przydasz, ej kurde. Coś bardzo wielkiego, no to słuchajcie, jestem nawet cie-, ciekawy co, ale w co, jakby zniszczenie Abrowic, no, no mam nadzieję, że nie. Ehm, ale żeby to zrobić, musisz mnie poznać. What? Yo! Ej, muszę go poznać. To znaczy, to jeszcze nie znaczy, że go poznam, ale mordy, no to się, to się zapowiada naprawdę ciekawy dzień dzisiaj. Um, Abra już to zro... Abra już to zrobił i wie o wszystkim, ale... Jak to? Mordy, Abra zna pana X? Ej, nie ma bata. I wie o tym planie wielkim. Reszta chłop... Dobra, słuchajcie, czytam dalej. Reszta chłopaków to są straszne dzbany i ich nie potrzeba. E, gościu, gościu, ty weź się ogarnij, bo zaraz ty będziesz w dzbanie, nie? Będziesz dzbanem w dzbanie, jak cię tam wcisnę. Nie, mordy, no poczekajcie, bo to jest mega interesujące. Dzbany, oczywiście nie ma, słuchajcie, tutaj yy, obrażenia reszty ekipów, ekipy, bo każdy jest kozak gość, a ten pan X to jest dzban jedyny tutaj. Dobra, żeby mnie poznać, muszę wiedzieć, że mogę ci ufać. No tak, zrobisz coś yy, dla mnie? Idź do owiec. Okej. Ej, mordy, jestem w totalnym szoku. On chce mnie poznać. Muszę dla niego w te, takim razie wykonać jakieś zadanka.
I w takim razie, kurczę, słuchajcie, może uda się go poznać, ale dzisiaj nie mam pojęcia, czy dzisiaj uda się go poznać, także... No kurde, słuchajcie, naprawdę może być dzisiaj interesująco, ale największym szokiem jest to dla mnie, że Abra go poznał. Nie, mordy, dla mnie to jest ściema. Powiem wam, że ja w, na razie w to nie wierzę. Myślę, że po prostu pan X sobie tak napisał, żeby tak napisać. No, no, no wiecie, a co? Jakby napisać sobie może wszystko, totalnie. I może to być wkręta, ale słuchajcie, naprawdę Abra go poznał? Nic o tym nie mówił, a z drugiej strony, gdyby go poznał, to nic dziwnego, że nie mówił. Mordy, ja koniecznie muszę się przekonać, czy to jest prawda, więc właśnie lecimy sobie do tych owiec teraz. Dobra, mordy, słuchajcie, no owieczki tutaj są bardzo blisko, bo oczywiście chodzi o owce Bobo, no bo o jakie inne owce mogłoby chodzić tak naprawdę, więc jesteśmy, okej, są tabliczki, także no akurat nie trzeba było długo szukać, ale mordy, naprawdę jestem mega podekscytowany, wręcz podjarany, słuchajcie, czy my go dzisiaj poznamy? Nie chce mi się w to wierzyć, ale tabliczki mówią co innego. Z drugiej strony tabliczki mówią, że Abra już go poznał i wie, że on wie o jakimś planie. Nie chce mi się w to wierzyć, bo Abra na pewno, słuchajcie, by takich rzeczy nie zrobił, żeby się skumać z e, jakimś, kurczę, panem X głupim. Ale tak naprawdę jedyny sposób, żeby się tego przekonać, to jest wykonać dzisiejsze wszystkie zadania, no bo co nam pozostaje innego? Także bierzmy się do roboty. Najpierw zmień kolor owiec na czerwony. Czarny już mnie nudzi. What? Teraz idź do Elvisa. No nie no, słuchajcie, poczekajcie, tu jest mnóstwo owiec, tu jest ich, nie wiem, ze sto i to on kazał wszystkie zmienić na czarny, chyba Elvisowi właśnie, a teraz na czerwony ja mam zmieniać, niby jak mam to, słuchajcie, zrobić? Przecież ja nie mam czerwonego barwnika, tutaj nie ma nawet czerwonych kwiatków, jak ja... Nie no, mordy, tak naprawdę, słuchajcie, jak ja mam to zrobić? Nie mam pojęcia. Poczekajcie, no dobra, może tu jest jakiś barwnik w skrzyni, bo on nie zostawił żadnej skrzynki, to jest skrzynia Bobo. <gasps> Są! Bum! Bum! Dobrze, słuchajcie, nie wiem, czy to zostawił pan X, czy to zostawił Bobo, ale muszę zmienić je na kolor czerwony. Tak naprawdę, słuchajcie, będą pasowały w sumie do tej dzielnicy grzybowo, także chyba Bobo się nie obrazi, a nawet jeżeli się obrazi, no to sorry, Bobuś, ja tutaj mam zadanie mega ważne, on planuje coś mega wielkiego i mówi, że chce mnie poznać. To jest dobre, słuchajcie, w sensie to jest dobre. Ja oczywiście... Słuchajcie, nawet jeżeli bym go poznał, to oczywiście zawsze jestem Team Milionowice, teraz to akurat Team Abrowice, także ym, yy, wiadomo, że słuchajcie, tutaj nie ma mowy o żadnej zdradzie i nawet jeżeli, słuchajcie, Abra go poznał, w co akurat w tym momencie, słuchajcie, nie wierzę, nie, nie, myśl, myślę, że to jest jakaś jedna ściema, to, to na bank, słuchajcie, Pan X to kozak, słuchajcie, każdy jest tak jak nazwana. To nawet, słuchajcie, jeżeli Abra by go poznał, to na pewno też Abra, tylko tak, wiecie, pod y, przykrywką się z nim kumpluje. Chociaż kumpluje, no nie wiadomo, słuchajcie, to ja, ja, ja nie wiem, słuchajcie, dobra, wiecie co, ja już wymyślam. Ja po prostu, słuchajcie, już gadam głupie rzeczy, jakieś niestworzone sytuacje, a po prostu zajmijmy się za zadaniami, zobaczymy na koniec dzisiejszego dnia, czy to jest wszystko troll, czy też nie. Dobra, słuchajcie, nie ma co, bo ja to tak wolno to strasznie robię, ale tych owiec jest tutaj jest mega dużo i one się jeszcze nazywają Pan X to kozak. Kto to nazywał? Nie wiem, ale tych owiec, słuchajcie, Jak, jak przefarbować też nie wiem. Halo! O! Dobra, chyba się udało wszystkie tam zrobić. Także słuchajcie, no na pewno jeszcze są jakieś czarne. E! Chodźcie tutaj, będziecie teraz czerwone od dzisiaj, o! Bo się tak zachciało, kurczę, panu X głupiemu. Ja, ja go nie lubię. Mordy, oczywiście pamiętajcie o tym, żeby subskrybować ten kanał, bo odcinki są codziennie, a jeżeli mm, tego nie robicie, to na pewno, słuchajcie, dużo stracicie ciekawych zadań od pana X. No i oczywiście każda subskrypcja mi bardzo pomaga, za, za każdą jestem bardzo wdzięczny, więc żółwik, piąteczka dla każdego, kto subskrybuje, a ci co nie subskrybują, no to mają, słuchajcie, teraz trzy sekundy, żeby to zmienić. trzy, dwa, jeden. Dobra, gościu, zostawiasz suba i jechane jest ostro yy, z zadaniem, zadankiem naszym. Także słuchajcie, kończymy już pierwsze zadanko tak naprawdę, bo tu jest została jeszcze jedna owca. Tu gdzieś widzę jeszcze chyba dwie. Poczekajcie, bo nie mogę ich kliknąć. Okej, jedna jest. Ej, druga też się jakoś w międzyczasie chyba zrobiła, tak mi się wydaje. I powiem wam, że nie widać już żadnej czarnej, także lepiej to, słuchajcie, wszystko dokładnie sprawdzić, bo jeżeli byśmy coś ominęli, no to wtedy zadanie niewykonane, wtedy go nie poznamy. A przynajmniej, słuchajcie, coś może się złego stać. Także dobra, słuchajcie, czy tutaj są jeszcze jakieś owce biegające? Bo o tam było napisane, żeby wszystkie, wszystkie owce, słuchajcie, zmienić, ale powiem wam, że kurczę bele, nie widzę żadnych owiec, także chyba zadanko jest wykonane. Jakby to, słuchajcie, ja wezmę. Wezmę ten barwnik ze sobą, zmienimy kolor, ale dobra, tutaj była kolejna tabliczka. Co ja mam zrobić dalej? Teraz idź do Elvisa. Okej, czyli słuchajcie, idziemy do Elvisa. Oczywiście go nie ma na serwerze. I teraz pytanie, czy ja będę musiał czekać, aż on wbije na serwer, czy chodzi o jego chaty? Najpierw polećmy do jego chaty, bo to jest takie dwuznaczne. Z jednej strony może chodzić o to, żeby pójść do niego do domu, ale no w sumie jakby chodziło o jego dom, to by było napisane, idź do jego domu. No ale dobra, mordy, sprawdźmy tą chatę, może tam coś będzie, jak nie będzie, no to będę musiał po prostu poczekać na to, żeby, kurczę, Elvis wbił na serwer po prostu, no bo wiadomo, teraz go nie ma, bo jest taka wczesna pora i Elvis jest w szkółce, ale to słuchajcie, nie ma problemu, yy, nawet jeżeli będzie trzeba chwilę poczekać, ale widzę, że są tabliczki, także chyba chodzi o to, chyba, że to są jakieś dla Elvisa stare, ale dobra, nie ma co, słuchajcie. Ym, zabierz jego wszystkie diaksy i je spal. Musisz to zrobić. Teraz idź na górę za wodą, tam się spotkamy. Mordy, czyli to jest dla mnie tabliczka. Czyli to nie jest dla Elvisa, tylko dla mnie i to jest kontynuacja tego zadania. Wow, wow, tu jest napisane, teraz idź na górę za wodą, tam się spotkamy. Czyli ziomki, jedno zadanie mam teraz do zrobienia. Jedno tylko zadanko, zabierz jego wszystkie diaksy i je spal. Musisz to zrobić, mordy, nie, no proszę, takie rzeczy robić, słuchajcie, Elvisowi, którego nawet na serwerze nie ma. I w ogóle, ile on ma diaksów, słuchajcie, to są diamenty? Są! I słuchajcie, równo pół staka, trzydzieści dwa, czyli chłopak był, chłopaczek był w kopalni, bo ostatnio, słuchajcie, rzeczywiście miał diaksy, ale no je stracił, no troszeczkę przeze mnie, troszeczkę przez siebie, no mniejsza, słuchajcie, mniejsza, nie wracajmy do tego. Równo pół staka mam mu spalić, ziomki, to jest najgorsze. Moje diaksy to jeszcze. Ja se mogę palić moje diaksy, bo to oprócz tego, że ich nie mam, ale gdybym miał, no to słuchajcie, co to jest za różnica? No po prostu ja tutaj cierpię. A tak to Elviso, słuchajcie, traci na moim zadaniu No wybacz, Elviso, ja wiem, że ty mi to wybaczysz, stary, bo to jest dla większego dobra. Jeżeli udałoby mi się poznać tego pana X dzisiaj, to słuchajcie, zbliżyłbym się do niego, a jakbym się zbliżył, to moglibyśmy go pokonać. To, to nie jest, słuchajcie, fantastyczna wizja. Okej, troszeczkę wybiegam do przodu, ale słuchajcie, no to brzmi naprawdę dobrze. Tylko pytanie, jak ja mam je teraz spalić? Czy tutaj, słuchajcie, są y, jakieś y, wiaderka z lawą? Yy, nie ma, to są oczywiście diaksy abry, to ich nie muszę palić i nie będę ich palić. Czy słuchajcie, tutaj jest jakieś wiaderko z lawą może? Jest! No to jest, no to mordy, to się udało w takim razie idealnie, bo inaczej nie wiem, jak ja bym znalazł tę lawę. Także musimy... Nie mam też kilofa, jak ja mam, jak ja mam je spalić? No dobra, akurat może się udać, jak wykopię sobie tutaj mordy. No lawa jest! Diaksy są, tak mordy, no to jest... Elviso na pewno, wiecie co, dobrze, że go tutaj nie ma. On by się nie zgodził, a to jest, słuchajcie, naprawdę ważne. Sorry, Elviso, przepraszam cię oficjalnie, ale muszę to zrobić. Słuchajcie, patrzcie, patrzcie, widzicie to, co ja? Pyk, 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 no płoną, płoną, płoną czy nie płoną? Tak, oczywiście, że płoną. Ej, słuchajcie, robimy taką troszkę fontannę, tylko że tak trochę jakoś słabo to widać. O, o, jakbym zrobił coś takiego, patrzcie. To teraz one się palą, czy nie? No palcie się! O, o, teraz słuchajcie, wszystko leci, zostało nam... Ostatni diament nam został. Dobra, nie macie wariacie, no słuchajcie, musiałem to zrobić, trochę to było smutne, ale trudno. Ej, poczekajcie, bo teraz muszę gdzieś się udać. Ja nie wiem gdzie, dobra, słuchajcie, to, to w takim razie szybko znowu polecimy do Elvisa, bo teraz już chyba spotkanie z panem X, także w ogóle jazda bez trzymanki. Kozacko, kozacko, tylko słuchajcie, ja nie wiem, jak to działa. Nie ma nikogo na serwerze. Także, no, to, to, to słuchajcie, coś mi tu śmierdzi, no ale śmierdzi, ale oczywiście, no, wszystko to jest panem X, no nieprzyjemnie pachnie. Dobra, teraz idź na górę za wodą, tam się spotkamy, mordy, nie wiem, co to jest. Góra za wodą, ale przychodzi mi jedna rzecz do głowy, rzeczywiście. Już w jednym zadaniu kilka dni temu musiałem się udawać na taką jedną górę, która była za wodą. Także domyślam się, że chodzi o to samo miejsce. Mianowicie, mordy, jak się udacie w tę stronę, to za tą wodą po prostu będzie góra. No, góra za wodą. Do, do, dokładnie tak jak, słuchajcie, napisał. W, w innych kierunkach też, też jest woda, ale nie wiem, co jest za nimi, bo tam się nie udawałem. Natomiast za tymi drzewkami, które teraz widzicie, za tymi świerkami jest na pewno jakaś góra. Także tam się udamy w pierwszej kolejności. Jeżeli tam nie będzie pana X, no to wtedy zacznę się zastanawiać. Ale póki co, mimo tego, że jest noc, lecimy, słuchajcie, przed siebie, bo nie ma czasu do stracenia. Yy, możecie obstawiać, mordy. Obstawiajcie teraz w komentarzach, piszcie, czy, słuchajcie, uda mi się go spotkać, czy nie. Albo dajcie jakieś procenty szans, na przykład, nie wiem, siedemdziesiąt pięć procent na to, że go nie będzie. Albo pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, mordy. Ja bym powiedział, ja, słuchajcie, daję... Ja, słuchajcie, no nie no... czterdzieści dziewięć procent szans na to, że będzie. Czyli pięćdziesiąt jeden procent szansy na to, że go nie będzie, bo jednak większą szansę daję, że go nie będzie, ale tak, wiecie, no pięćdziesiąt pięćdziesiąt bym powiedział. Tak mi się wydaje, bo tak naprawdę, słuchajcie, może rzeczywiście on ma jakiś plan. Może ja rzeczywiście... O, okej, dobra, słuchajcie, to jest ta góra, więc jesteśmy mega blisko. Mega blisko, także słuchajcie, mój typ to jest pięćdziesiąt jeden do czterdziestu dziewięciu, Zanim, słuchajcie, tam jeszcze wbijemy, przypomnę o subskrypcji. Koniecznie, słuchajcie, zostawcie suba, bo mi to naprawdę teraz bardzo pomaga. Bardzo wam dziękuję. Żółwik dla każdego subskrybenta. Będzie mi bardzo miło, jeżeli dołączycie do ekipy Macioszków, czyli oczywiście subskrybentów, i wpadajcie na Instagrama mojego, podany w opisie. Maciek Podłoga Zdunikowski. W opisie też macie podane, bo tam, słuchajcie, staram się dużo dodawać, więc nie możecie tego przegapić. A my jesteśmy, słuchajcie, no to już jest ten szczyt. To już jest ten szczyt, także on jest troszeczkę stromy. Jeżeli on tam jest, to go jeszcze nie widać, ale... Ziomki, nie wiem, słuchajcie, czy tam wbić. Nie no, musimy tam wbić, no co mi zrobi najwyżej? No nic mi nie zrobi, kury, jestem Macioch Koks, nie mam co prawda broni, nie mam co prawda zbroi, ale słuchajcie, mam przynajmniej nadzieję, że mi nic nie zrobi. Także wbijamy się, wbijamy się, wbijamy się i słuchajcie, czy coś tutaj jest rzeczywiście? <gasps> What? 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 Ej, tam jest czarna postać jakaś! Ziomki, tam jest jakaś czarna postać, tabliczka też była, ale on się nie rusza. Poczekajcie, wiecie, tylko zobaczmy z, z tej kamery. Z tej kamery. Nie. Nie, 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 to się nie stało. Nie, to się nie stało, ziomki, nie ma bata, no. Słuchajcie, wiecie co to jest. Nie muszę wam mówić, bo chyba dobrze widać. Ja się przestraszyłem na początku strasznie. Wchodzę tutaj i patrzę, czerwona postać, znaczy czarna, wow. Wow, ale, ale okazuje się, że to tylko stojak z czarną zbroją. Mordy, oczywiście na tabliczce co my tutaj mamy? Aha, nie no proste, no uśmieszek musi być, oczywiście, po, podpis, słuchajcie, to jest jego, to jest jego autograf, słuchajcie, uśmieszek, no i oczywiście czarna postać, słuchajcie, nie wiem, czy, czy to tak wygląda pan X, czy on chodzi w czarnej zbroi, czy on ma czarną po prostu postać, jakby, że czarny skin mordy, nie wiem o co chodzi, ale mi się to nie podoba, ja mordy to zniszczę. Bo ja nie chcę, żeby to tutaj było. Oczywiście, słuchajcie, to zbiorę. Poczekajcie, poczekajcie. To jest jego szkielet! Eee! To jest jego szkielet. Ja to, słuchajcie, wyrzucę do wody, żeby nikt tego więcej nie widział. To jest, słuchajcie, oczywiście jak, jakaś wkręta troll. Tylko teraz pytanie, słuchajcie. Ja oczywiście więcej pytań niż odpowiedzi. Pytanie, czy to nam, jakby to spotkanie cokolwiek nam mówi, czy to był wyłącznie prank. No nie, bo to może jednak do czegoś więcej prowadzić. Jakby tak naprawdę nic mi się tutaj nie stało, więc może, słuchajcie, to nie był troll. Może to, słuchajcie, był tylko test, czy ja po prostu wykonam wszystkie jego zadania na przykład. Ale to, to, także to jest, słuchajcie, pierwsze pytanie. Czy to znaczy coś więcej, czy to jest zwykły prank? Drugie pytanie to jest, czy Abra go naprawdę poznał? Ja, słuchajcie, mówię, że nie. Ja myślę, że nie, bo ja ufam Abrze w stuprocentowo, ale... A, a panu X-owi z kolei nie ufam, także słuchajcie, no nie jestem pewien. Kolejne pytanie, czy, czy jego wielki plan, o którym wspominał na samym początku na tabliczkach, on rzeczywiście istnieje, ten plan? Czy to jest kolejny jakiś wymysł? No mordy, naprawdę same pytania, zero odpowiedzi. Mam nadzieję, że na te pytania odpowiedzi poznamy w przyszłości i to w niedalekiej. Na pewno, słuchajcie, będę robił wszystko, co się będzie działo, żeby właśnie tego dokonać. Także wy bądźcie ze mną na tym kanale, subskrybujcie koniecznie go, żeby nic nie przegapić, bo tutaj są codziennie filmiki. Za wszystkie subskrypcje wam bardzo dziękuję. Piątka dla każdego, kto subskrybuje. Wpadajcie Słuchajcie, również do mojego sklepiku, który jest w opisie, pierwszy link. No i na Instagrama. Na dzisiaj, słuchajcie, to wszystko. Było w miarę, jak na pana Xa, lightowo, ale, ale no słuchajcie, zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy, czy on będzie chciał mnie poznać. Także dzięki, do następnego, yo!